Biada pysznej koronie pijaków Efraima, której wspaniałe piękno to tylko więdnące kwiaty, na szczycie wśród żyznej doliny. Biada odurzonym winem, oto ktoś silny i potężny przybywa z dopuszczenia Pana, jak burza gradowa, jak niszczący huragan, jak kaskada wód rwących, gwałtownych. I rzuci ich z mocą na ziemię. Nogami będzie zdeptana Pyszna korona pijaków Efraima, A zwiędnącymi kwiatami Jej wspaniałego piękna Na szczycie wśród żyznej doliny Stanie się tak, jak z wczesną figą przed zbiorem. Kto ją zobaczy, zrywa I ledwie weźmie w swe dłonie połyka. W tym dniu Pan zastępów będzie wspaniałą koroną i ozdobnym diademem dla reszty swojego ludu, natchnieniem sądów sprawiedliwych dla zasiadającego na trybunale i mocą dla odpierających natarcie na bramę. Nawet kapłan i prorok słaniają się od wina i zataczają się pod wpływem sycery. Chwieją się oni od sycery, chodzą upojeni winem. Zataczają się od sycery, słaniają się w czasie prorokowania, potykają się, gdy podejmują decyzje, bo wszystkie stoły są pełne plugawych wymiotów i nie ma już czystego miejsca. Mówią, komu on zechce przekazywać wiedzę, komu mógłby wyjaśnić przesłanie, chyba tylko dzieciom, które przestały ssać mleko które dopiero co odstawiono od piersi, bo nakaz za nakazem, przepis za przepisem, trochę tu, trochę tam. Oto wargami bełkoczących i obcym językiem będzie przemawiał do tego ludu, bo mówił do nich: Tu znajdujecie odpoczynek, dajcie więc odetchnąć strudzonemu, tu jest miejsce wytchnienia, ale nie chcieli słuchać. Pan więc do nich przemówi nakaz za nakazem, przepis za przepisem, trochę tu, trochę tam, aby szli i upadli na znak, potłukli się, wpadli w matnię i zostali pojmani. Dlatego słuchajcie słów Pana, szydercy rządzący ludem, który jest w Jerozolimie. Ponieważ mówiliście, zawarliśmy przymierze ze śmiercią. Weszliśmy w układ z marłych, umarłych. Gdy bicz smagający nadciągnie, nas nie dosięgnie, bo kłamstwo uczyniliśmy naszym schronem. Ukryliśmy się w fałszu. Dlatego Pan Bóg tak mówi. Oto kładę na Syjonie kamień, kamień wypróbowany, kamień węgielny, drogocenny, mocno ugruntowany. Kto wierzy, ten się nie zawiedzie. Prawo uczynię miarą, a Sprawiedliwość pionem. Grad zniszczy schron budowany na fałszu. Wody zaleją kryjówkę. Wasze przymierze ze śmiercią będzie zerwane. Wasz układ z krainą umarłych nie ostoi się. Oto zbliża się bicz smagający i srodze was wychłoszcze. Ilekroć nadciągnie, dopadnie was a będzie przechodził co rano. Podczas dnia i w nocy już tylko trwoga wyjaśni wam przesłanie, bo zbyt krótkie będzie łoże, aby się na Nim wyciągnąć, zbyt wąskie przykrycie, aby się Nim przykryć. Pan bowiem powstanie jak przy górze perasim, pojawi się jak w dolinie Gabaonu, aby dokonać swego dzieła, dzieła niezwykłego. Aby wykonać swoją pracę, pracę niezwykłą. Teraz więc nie drwijcie, aby wasze pęta nie zacisnęły się mocniej, gdyż od pana Boga zastępów słyszałem, że postanowiona jest zagłada całego kraju. Nadstawcie uszu i posłuchajcie mojego głosu. Uważajcie pilnie i słuchajcie mojej mowy. Czy oracz stale orze pod zasie? Bez ustanku spulchnia i bronuje swą ziemię. Przecież gdy zrówna jej powierzchnię, zasiewa czarnuszkę, wysiewa kminek, obsiewa pszenicą, prosem i jęczmieniem, a po brzegach urkiszem Pan poucza go, jak działać właściwie. Udziela mu wskazówek, bo nie muci się czarnuszki walcami. Nie przetacza kół wozu po kminku. Ale czarnuszkę muci się cepem, a kminek odpowiednim kijem. Ziarna na chleb nie muci się bez końca, aby nie zostało zmiażdżone. to toczy po nim koła wozu, lecz go nie rozgniata. Także ta nauka pochodzi od Pana zastępów. On jest przedziwny swej radzie i niezmierzony w mądrości.